Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić z uczuciem, że ktoś był przy tobie w nocy? Bez pozostawiania śladów w pomieszczeniu? Są sny, które nie wydają się snami. Eles hegam como wizyt, przejdź przez ciszę wczesnego poranka i zostaw w swojej piersi obecność, którą trudno zidentyfikować. Wyjaśnić. Kiedy ktoś szuka cię w snach, coś się porusza. To nie jest przypadek, ani prosta pamięć. To subtelne wołanie, pochodzące z miejsca, gdzie czas nie rządzi i logika odpoczywa. Może dlatego kliknąłeś ten film. Jeśli pozwolisz, zostań do końca, bo niektórzy wiadomości ujawniają się dopiero wtedy, gdy umysł zwalnia, a serce słucha. Marzenia są portale. W nich dusza nie musi prosić o pozwolenie na przemówienie. Tworzy obrazy, twarze, spotkania i pożegnania, aby powiedzieć to, czego na jawie unikamy słuchania. Są spotkania przypominające sen, które cię rozgrzewają. Inni się martwią. Niektórzy przynoszą pokój, inni tęsknota, strach lub pilność, ale wszystkie niosą ze sobą przesłanie. Czasami jest to twoje własne dusza używająca postaci osoby znanej z otwartej rany. W innych tak niewidzialna więź prosząca o uwagę, zamknięcie lub ciągłość. Kiedy ktoś pojawia się w twoich snach, nie jest najważniejsza osoba, ale co budzi się w tobie. Emocje są językiem duszy. I ta historia zaczyna się teraz, na tym progu pomiędzy tym, co pamiętasz, a tym, czego jeszcze nie odważyłeś się rozpoznać. Weź głęboki oddech i pozwól, aby wiadomość znalazła teraz w tobie przestrzeń. Kiedy twoje ciało śpi, coś w tobie się budzi. Świat zwalnia, zmysły zbierać, a umysł racjonalny zawsze w pośpiechu, zawsze chcący kontrolować, w końcu się zamyka. To właśnie w tej ciszy rodzą się marzenia. Nie tak jak przypadkowe obrazy, ale jako święte terytorium, gdzie dusza przechodzi przez niewidzialny portal. Przestrzeń, w której nie ma zegarów, obramowań ani masek, tylko symboliczna prawda. Podczas snu twoja świadomość częściowo odłącza się od więzów świata fizycznego. To tak, jakbyś zostawił ciężar dnia na zewnątrz i wszedł do płynnego lustra, gdzie wszystko przekazywane jest poprzez doznania, metafory i głębokie emocje. Dlatego marzenia nie mówią językiem logiki, mówią językiem duszy, a dusza nie wyjaśnia, tego pokazuje. W tym stanie zapomniane wspomnienia, stłumione uczucia i powiązania duchowe nabierać kształtu. Umysł nie tworzy historii przypadkowo. Ona to tłumaczy, pochodzą z głębszych warstw waszej istoty. Starożytne tradycje zawsze o tym wiedziały. Dla nich marzenie było podróżą. Podróżuj wewnątrz, w górę lub poza nią.
Naturalny cykl Return to Essence. Dlatego też sny wydają się tak realne. Serce przyspiesza, organizm reaguje. Lágrimas surgem mesmo como os olhos fechados. Mózg może nawet odpoczywać, ale dusza jest w pełnym ruchu. Wykorzystuje ten moment, żeby pokazać, co było ignorowane w ciągu dnia, to, co uciszano ze strachu lub odpychano z braku czas. Kiedy ktoś pojawia się w tej przestrzeni, nie jest to przypadek. Sen nie wybiera twarzy losowo. Wybiera symbole naładowane energią emocjonalną. Ludzie są mosty. Reprezentują części ciebie, niedokończone historie, więzi, które wciąż istnieją. Wibrują w jakiejś niewidzialnej warstwie. Czasami nie ma nawet znaczenia, czy ta osoba jest częścią swoje obecne życie. We śnie jest to po prostu forma wiadomości manifestować. Portal snów otwiera się każdej nocy, ale nie każdy przechodzi przez niego świadomie. Niektórzy przechodzą obok nich roztargnieni. Inni budzą się, zanim usłyszą pełną wiadomość. Ale kiedy sen nalega, kiedy powraca obecność, kiedy doznanie pozostaje po przebudzeniu, to znak, że coś chce być widziane, coś wzywa do słuchania. I zignoruj. To wezwanie jest jak zamknięcie oczu przed lustrem, które delikatnie próbuje to zrobić. Ujawnij, kim naprawdę jesteś. I tu właśnie zaczyna się prawdziwe pytanie. Dlaczego właśnie ta osoba czy przekroczył ten portal, żeby cię znaleźć? Istnieje subtelna różnica pomiędzy snem o kimś, a byciem poszukiwanym przez kogoś we śnie. Nie w pierwszym przypadku umysł powraca do znanych obrazów. W 1002 jest uczucie jasne spotkanie. Jakby ta obecność przekroczyła niewidzialną odległość, po prostu być tam, przed tobą. Te sny często mają inną wagę. Oni nie rozpuszczają się po przebudzeniu. Nadal odbijają się echem przez cały dzień. Kiedy ktoś pojawia się w ten sposób, dusza używa znanej formy, aby coś przekazać istotne. Człowiek nie pojawia się tym, kim jest w świecie fizycznym, ale tym, co reprezentuje energetycznie. Może symbolizować nierozwiązane emocje, rozmowę, która nigdy nie nastąpi. Się wydarzyło, przebaczenie, które zostało zawieszone w czasie. W wielu przypadkach jest to dusza marzyciel projektujący wewnętrzną potrzebę, ubrany w znajomą twarz. Ale są marzenia, które wykraczają poza indywidualną psychikę. Są spotkania, które niosą ze sobą wibracja rozszerzonej rzeczywistości. W nich spojrzenie jest bardziej żywe, dotyk wydaje się konkretny, komunikacja odbywa się bez słów. Te sny zwykle zdarzają się w chwilach przejścia, głęboki ból, intensywna śmiałość lub duchowe przebudzenie. Są jak miękkie bity u drzwi świadomości, prosząc o pozwolenie na wejście.
Niektóre tradycje duchowe twierdzą, że podczas snu dusze mogą się odnaleźć na subtelnych płaszczyznach, nie jako ciała, ale jako świadomość. To by wyjaśniało, dlaczego czasami śnisz o kimś, kto tej samej nocy śnił o tobie, albo dlaczego zaraz po niezwykłym śnie otrzymuje niespodziewaną wiadomość. Nic z tego nie jest logicznym dowodem. To jest rozpoznawanie wibracyjne. Kiedy osoba, która się pojawia, żyje. Sen może wskazywać na aktywną więź emocjonalną, nawet jeśli milczy. Coś wciąż cię łączy, czy to miłość, poczucie winy, ochrona, czy wzajemne uczenie się. Kiedy dana osoba już wyszła, sen zwykle nabiera innego tonu. Może bądź pożegnaniem, pocieszeniem, ostrzeżeniem lub po prostu duszą znajdującą przestrzeń bezpiecznie uspokoić serce, które pozostało. Najważniejsze, żeby nie interpretować tego dosłownie, ale poczuć to. Czy sen pozostawił cię w spokoju, czy niespokojny? Czy była jasność, czy zamieszanie? Emocje są wskazówkami. Dusza nigdy nie krzyczy. Ona szepcze poprzez obrazy. And when someone looks for you in that territory, it's because the wiadomość nie mogła dłużej czekać. Być może pytanie nie dotyczy tego, kto pojawił się w twoim śnie, ale co w tobie potrzebowałem tego spotkania teraz. I ta odpowiedź zaczyna się ujawniać, kiedy na to pozwalasz, niech wspomnienie snu przemówi głośniej niż pośpiech, aby go wyjaśnić. Istnieją więzi, które nie pękają ani z czasem, ani z odległością, ani nawet z śmierć. Nie pojawiają się na fotografiach, nie pozostawiają fizycznego zapisu, ale trwają wibrując w cichym polu, gdzie dusze rozpoznają się nawzajem. Kiedy ktoś wróci do twoich snów, które wciąż na nowo pulsują, może być oznaką niewidzialnej więzi, która wciąż pulsuje, prosząc o uwagę, zrozumienie lub zamknięcie. Te więzi nie rodzą się tylko w tym życiu. Są to często stare wątki wplecione inne doświadczenia, inne cykle, inne wersje tego, kim kiedyś byłeś. Dusza nie zapomina, które przeżywano z intensywnością. Nosi w sobie wspomnienia, które nie przechodzą jej przez głowę świadome, ale objawiają się jako znajome doznania, niewytłumaczalne uczucia i spotkania, które zdają się ciągnąć eony. Sen staje się wówczas ich lustrem głębokie wspomnienia. Może dlatego niektórzy ludzie pojawiają się w twoich snach nawet po latach bez nich kontakt, lub nawet ludzie, z którymi miałeś krótki, ale intensywny związek. A duração não definiuje profundidade espiritual de um vínculo. Są spotkania, które trwają minut w świecie fizycznym, ale pozostawiają wieczne ślady na duszy. A marzeniem jest miejsce, w którym te marki znów rozmawiają. Te wymarzone spotkania zwykle pojawiają się, gdy trzeba coś zintegrować. Przebaczenie nie przyznano, nierozpoznany ból, Miłość, którą należało uciszyć, aby życie toczyło się dalej. Dusza nie pobiera opłat. Ona zaprasza. Tworzy tak symboliczne scenariusze, możesz poczuć bez obrony to, czego unikałeś na jawie. Jeśli tego typu refleksje coś w tobie poruszyły, rozważ subskrypcję kanału. Bycie świadomym tych komunikatów może zmienić sposób, w jaki rozumiesz siebie i odnosi się do ciebie. Nie każda niewidzialna więź polega na przywiązaniu. Niektórzy skupiają się na nauce. Pewne dusze zbliżają się tylko po to, aby aktywować przebudzenie, sprowokować zerwanie lub dać nauczkę konkretny. When the mission is accomplished on the physical plane, the connection can continue on another poziomie, pojawiając się w snach jako ciche przypomnienie: zmieniłeś się. Ważne jest, aby zrozumieć, że pamiętanie nie oznacza powrotu. Honorowanie więzi nie wymaga ożywić to. Czasami dusza prosi o uznanie. Wygląd wewnętrzny powiedzieć: widziałem, czułem, nauczyłem się. To wystarczy, aby nić się rozluźniła, przekształciła lub podążaj swoją naturalną ścieżką. Kiedy to zrozumiesz, sny przestaną być przerażającymi tajemnicami i staną się żywe przesłania. A każda osoba, która się w nich pojawia, jest jak klucz otwierający drzwi, specyficzny w tobie. Niektóre drzwi prowadzą do uzdrowienia, inni do wyzwolenia, ale wszystko prowadzą na głębszy poziom świadomości, gdzie nic nie jest na próżno. Nie każde marzenie o kimś oznacza ponowne spotkanie. Niektóre z nich są tak naprawdę prośbą o uzdrowienie. Dusza posługuje się obrazem drugiej osoby, gdyż pewne bóle ujawniają się dopiero w trakcie noszenia znajoma twarz. Co zostało połknięte, stłumione lub zignorowane podczas czuwania, znajduje we śnie bezpieczną ścieżkę do wyjścia. Nie po to, żeby ranić, ale żeby być w końcu widziałem. Kiedy śnisz o kimś, kto cię skrzywdził, dusza cię o to nie prosi. Przeżyj ponownie ból, ale zdaj sobie sprawę z wpływu, jaki wywarł na ciebie. Wiele ran pozostać otwarte nie ze względu na to, co się wydarzyło, ale z powodu tego, czego nie odczuto do końca. O sen tworzy symboliczną scenę, w której emocja może zostać przetworzona bez obrony, bez maski, bez konieczności bycia silnym. Podobnie sen o kimś, kogo zraniłeś, może ujawnić pewien punkt widzenia wewnętrzne niedopasowanie. Dusza szuka spójności. Nie może znieść dźwigania na sobie dużej winy czas, nie próbując przywrócić równowagi. Te sny takie nie są związki. Są zaproszeniami do integracji. Ciche przypomnienie, że przebaczenie również musi być ukierunkowane na siebie to samo. Są sny, które przynoszą późne pożegnania. Ludzie, którzy odeszli bez ciebie szansę powiedzieć, co czuję. W tych doświadczeniach dusza tworzy przestrzeń zamknięcie. Ostatni uścisk. Spokojne spojrzenie. Poczucie spokoju, które nie nadeszło w momencie straty. To nie jest iluzja. To psychika i duch współpracują zamknąć zawieszony cykl.
Wiele uzdrowień następuje bez słów. Budzisz się inny, lżejszy, nawet bez zrozumieć dokładnie dlaczego. Coś się wewnętrznie zreorganizowało. Coś znalazło swoje miejsce. Dusza dokładnie wie, co wymaga uzdrowienia, nawet gdy umysł jest spokojny, opiera się przyjęciu. Dlatego wybiera sen. Nie ma tam żadnych argumentów, jest tylko doświadczenie. Ważne jest, aby obserwować dominujące uczucie po przebudzeniu. Ulga, smutek, spokój, pilność. Każda emocja wskazuje na konkretny obszar twojego życia, który wymaga opieki. O sen nie ma dezorientować, ale kierować. Nawet najbardziej niewygodne nieść nasiona wyzwolenia. Uzdrowienie nie oznacza wymazania przeszłości. Oznacza to zmianę sposobu, w jaki żyje wewnątrz ty. Quando a alma usa alguém nos sonhos, ela está tentando solver um nó antigo. Zmiękcz gęstą pamięć, przywróć płynność swojemu polu emocjonalnemu. Oprzyj się temu, przedłuża wagę. Powitanie przyspiesza transformację. A kiedy zaczniesz zauważać te znaki, coś się zmieni. Marzenia przestają istnieć przypadkowe wizyty i stają się pogłębionymi dialogami. Dusza wreszcie usłyszana zaczyna to robić, mówić wyraźniej. And then a new question arises. And when the dream doesn't come to leczyć, ale ostrzegać. Jeśli dotarłeś tak daleko, może to nie przypadek. Jest w tobie ból, stary, cichy, który nie zrodził się wyłącznie z tego życia. Poczucie, że dźwigasz więcej niż powinieneś, że tęsknisz za czymś, o czym nigdy nie wiedziałeś imię. Nic, co do tej pory słyszałeś, nie było jedynie refleksją. To było lustro. Uznanie. Ponieważ niektóre dusze czują, zanim zrozumieją. Jeśli w którymkolwiek momencie poczułeś ucisk w klatce piersiowej, pojawiło się dziwne wspomnienie lub coś wewnątrz, zamilkłeś. To znak. Stare dusze często budzą się w ten sposób. Dlatego chcę was zaprosić do wyjścia poza wideo. Świadomy krok. Głęboko. Niezbędny. Istnieje. Cyfrowa książka zatytułowana 9 duchowych bólów, które niosą stare dusze. W ciszy. Nie został stworzony dla wszystkich, tylko dla tych, którzy zawsze czuli, że nie należą całkowicie w ten świat. Każda strona odsłania niewidzialne rany, wyjaśnia zmęczenie duszy i wskazuje prawdziwe ścieżki zrozumienia i uzdrowienia. Nie jako pustą obietnicę, ale jako uznanie. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Po prostu kliknij, jeśli czujesz, ponieważ niektórych odpowiedzi się nie szuka. Są one pamiętane. Nie wszystkie marzenia są mile widziane. Niektórzy przychodzą, żeby ostrzec. Nadają ton inny, bardziej intensywny, czasami niewygodny, prawie niemożliwy do zignorowania. To są sny, które budzą ciało z początków, przyspieszają serce i nawet pozostają przy życiu po otwarciu oczu. Kiedy to się dzieje, dusza nie pyta kontemplacja. Prosi o uwagę.
Sny ostrzegawcze często niosą ze sobą silne symbole, zablokowane ścieżki, upadki, prześladowania, drzwi, które się nie otwierają, głosy, które pilnie wzywają twoje imię. A Alma używa ekstremalnych obrazów, ponieważ wie, że w przeciwnym razie przekaz zostałby stłumiony poprzez rutynę, racjonalizm lub zaprzeczenie. Mówi głośno tylko wtedy, gdy próbowała już mówić nisko często. Kiedy ktoś pojawia się w tych snach, zwykle przyjmuje rolę posłańca. Może bądź kimś bliskim, zaufanym, a nawet kimś nieoczekiwanym. Twarz to nie skupić się. Skupiamy się na uczuciu, że ta obecność się budzi. Strach, nieufność, pilność, ochrona. Te uczucia wskazują bezpośrednio na sytuację w twoim życiu, na jawie wymagają przeglądu. Często ostrzeżenie nie dotyczy czegoś zewnętrznego, ale wewnętrznego. Ścieżka, na którą nalegasz, to continue despite feeling resistance. Związek, który na pozór wydaje się bezpieczny, ale cicho wysysa twoją energię. Powtarzający się wzór, który umysł znormalizował, ale dusza już uznała za szkodliwą. Sen pojawia się jak latarnia morska we mgle, oświetlając to, czego wolisz nie widzieć. Istnieją również sny przepowiadające, ale nie pełnią one funkcji stałych przepowiedni. Oni pokazują trendy, prawdopodobieństwa, konsekwencje emocjonalne. Dusza nie dyktuje przyszłości. Pokazuje, dokąd zmierzasz, jeśli będziesz kontynuować dokładnie tak, jak jesteś. O aviso não é zdanie. To świadomy wybór z góry. Ignorowanie tych snów często wiąże się z emocjonalnymi żniwami. Komunikat powraca, ale symboliczne, intensywniejsze, bardziej natarczywe. Dusza jest cierpliwa, ale nie rezygnuje z ochrony jego integralność. Wolałaby wywołać chwilowy dyskomfort we śnie, niż na to pozwolić w rzeczywistości długotrwałe cierpienie. Najważniejsze to nie interpretować ze strachem. Sny ostrzegawcze nie są karą ani nie są PR nieuniknione negatywne skutki. Są wyrazem głębokiej troski. Wewnętrzny gest miłość własna, która stara się uniknąć poważnych zerwań, niepotrzebnych strat i separacji, bolesne spostrzeżenia na temat tego, kim naprawdę jesteś. Kiedy zaczniesz szanować te znaki, coś się zmieni. Życie zaczyna płynąć mniej. Opór. Decyzje stają się jaśniejsze. Intuicja się wzmacnia. I stopniowo zdajesz sobie sprawę, że sny nie chcą kontrolować twojej ścieżki, chcą cię po prostu zatrzymać. Obyś zatracił siebie. I wtedy pojawia się kolejny krok. Jak tego wszystkiego słuchać? Nie popadając w zamęt, nie wywołując strachu, nie gubiąc się w interpretacjach? Ta odpowiedź pojawia się, gdy nauczysz się słuchać od właściwy sposób. Największym błędem przy próbie zrozumienia snu nie jest jego błędna interpretacja, ale próba jego wyjaśnienia. Za szybko.
Budzący się umysł pragnie natychmiastowych odpowiedzi, etykiet i ustalonych znaczeń. A dusza przemawia jednak warstwami. Ela pede presença, não pressa. Aby poprawnie usłyszeć message of a dream, you must first silence the need for control. Chwila tuż po przebudzeniu jest święta. Zanim sięgniesz po telefon komórkowy, zanim zaczniesz nurkować hałas dnia, zauważ, jak się czujesz. Nie o tym, o czym marzyłeś, ale jak obudził się. Ciało zwykle reaguje, zanim umysł zrozumie. Ciężar w klatce piersiowej, a dziwna lekkość, bezimienna nostalgia. Te wrażenia są kluczem początkowym. Oni wskazują na pole emocjonalne, w którym działa przekaz. Następnie zwróć uwagę na symbole niedosłowne. Sny rzadko mówią bezpośredni. Domem możesz być ty. Ścieżka może być decyzją. Osoba może być część ciebie, która została zaniedbana. Zadaj sobie pytanie, co to we mnie budzi, a nie the co to znaczy. Intuicyjna odpowiedź zwykle pojawia się przed odpowiedzią logiczną, na psio. Wewnętrzny szept, który prawie ignorujesz. Ważne jest, aby nie zlecać tego słuchania całkowicie podmiotom zewnętrznym. Książki, filmy i interpretacje symbole zewnętrzne mogą pomóc, ale żaden symbol nie jest uniwersalny. Dusza posługuje się odniesieniami osobiste, niepowtarzalne wspomnienia, konkretne emocje z twojej historii. Ten sam sen może mieć zupełnie różne znaczenia dla dwóch osób. Zaufanie własnemu postrzeganiu jest część duchowej nauki. Kolejną istotną kwestią jest obserwacja wzorców. Może to być po prostu odosobniony sen, przetwarzanie emocjonalne. Kiedy jednak powraca ten sam motyw, z odmianami, różne postacie lub podobne scenariusze, nalega dusza. Ona nie zmienia wiadomość, po prostu wypróbuj nowe sposoby dostarczania. Ignorowanie tych wzorców jest jak otrzymywanie kilka listów i nigdy żadnego nie otwieraj. Ważne jest również, aby nie idealizować i nie bać się nadmiernie. Nie każde marzenie jest takie świetnie, nie każdy sen jest pilnym ostrzeżeniem. Niektóre to po prostu reorganizacje wewnętrzne. Równowaga leży w słuchaniu z szacunkiem, bez paranoi i z otwartością, bez naiwność. Dusza docenia dojrzałość emocjonalną. Zapisywanie snów może być potężną czynnością. Kiedy piszesz, zakotwiczasz doświadczenie w świadomy. Często znaczenie pojawia się kilka dni później, kiedy coś w życiu budzi wspomnienie tego snu. Zrozumienie nie jest natychmiastowe, ponieważ transformacja także tak nie jest. Dzieje się to w cyklach. Prawidłowe słuchanie pozwala na dialog snu z życiem na jawie. Pergunte se, gdzie to odbija się echem, jaka decyzja, związek lub emocja dotyka. Kiedy ten most się utworzy, sen spełnia swoją funkcję. It stops being an enigma and becomes guidance. A kiedy nauczysz się tego słuchania, wydarzy się coś głębokiego. Marzeń staje się więcej wyraźniejsze, bardziej symboliczne, rzadsze i dokładniejsze.
Bo dusza w końcu usłyszana, nie trzeba nalegać bardziej. Ona wie, że zwracasz uwagę, a to zmienia wszystko. Kiedy ktoś szuka cię w twoich snach, to nie świat zewnętrzny puka do drzwi. To jest coś w tobie prosi o przejście. Dusza nie zna ludzkiej pilności, ale zna dokładny moment, w którym jesteś gotowy słuchać. Dlatego te wizyty dzieje się tak, gdy świadomość zaczyna się otwierać, nawet jeśli jeszcze nie zdajesz sobie z tego sprawy. Może teraz zrozumiesz, że nie chodzi o to, żeby wszystko przewidywać, kontrolować i wyjaśniać. To jest pamiętać. Pamiętaj, że towarzyszy ci cicha inteligencja, która cię prowadzi i chroniąc cię przed ścieżkami, które odciągają cię od twojej esencji. Marzenia są literami napisane w tym starożytnym języku, który tylko uczucie może przetłumaczyć. Jeśli ten materiał przypadł ci do gustu, zasubskrybuj kanał. Bądź tego świadomy, znaki przemieniają relacje z samym życiem i z tym, czego nie widać, ale można poczuć. Bycie tutaj nie jest dziełem przypadku. Od teraz obserwuj swoje sny z mniejszym strachem i większym szacunkiem. Nie chcą mylić cię, chcą cię wyrównać. Każda twarz, każde spotkanie, każde doznanie jest częścią ciągły dialog pomiędzy tym, kim myślisz, że jesteś, a tym, kim naprawdę jesteś. I może następnym razem, gdy ktoś pojawi się w ciszy nocy, nie obudzisz się wątpliwości, ale z dziwnym i głębokim uczuciem, że istnieją jeszcze tajemnice duszy, czeka na odpowiedni moment, żeby się ujawnić.